Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy remontować najpopularniejszy domek w The Sims 4. No chyba nie muszę mówić, który domek jest najpopularniejszym domkiem, ale jeżeli nie kojarzycie, no to oczywiście zajrzyjmy sobie do galerii. Oczywiście mamy tutaj taki domek, jakby to jest domek, który ja pamiętam praktycznie od samego początku Simsów, także przyjrzyjmy mu się z bliska. Tak on wygląda, on został stworzony przez takiego autora i dodany 21 listopada 2014 roku, czyli to było 9 lat temu prawie. Mogło minąć już 9 lat, nie wiem, kiedy ten filmik wychodzi. No i jak widzicie, on tak się prezentuje i pobrało go, uwaga, ponad 2 700 000 osób. On ma tutaj 3 sypialnie, 2 łazienki, no i widziałam, że tam jest też siłownia. Ja szczerze mówiąc nie pamiętam, żebym ja grała tak w rozgrywce w tym domku, ale ja go kojarzę totalnie, jakby on zawsze wyskakiwał. Także właśnie dzisiaj będziemy zmieniać ten domek i się przyjrzymy mu trochę bliżej. Uwaga, dajmy sobie go na parcelę. Dobra, jak widzicie, mamy go tutaj na parceli, nawet na tą samą parcelę go dałam, gdzie jest ten normalny domek stał i gdzie screen był robiony. I on się właśnie tak prezentuje. Też trzeba powiedzieć, że ten domek został stworzony, kiedy Simsy dopiero wyszły praktycznie, no bo kiedy 2 miesiące po wyjściu Simsów 4 tak naprawdę ten domek powstał. Także tutaj jeszcze ta gra nie była aż tak rozwinięta, nie było dużej ilości obiektów, ale że my teraz mamy 9 lat po wyjściu Simsów 4, no to sobie zrobimy z tych obiektów, które mamy i oczywiście to będzie tylko podstawka. Ogólnie nie wiem, czy mi się podoba ten dom, jakby on jest takim kultowym domem, to można powiedzieć, że wszystkim się podoba, ale tak im patrzę dłużej na ten domek, to tym mniej mi się podoba, bo on ma takie dziwne kolory, których ja bym na przykład w tym momencie nie użyła, bo to nie jest po prostu w moim stylu. Dlatego zmienimy sobie w sumie ten domek na taki w moim stylu, można powiedzieć. No nie można powiedzieć, że ten domek nie jest dopracowany, bo on jest mega dopracowany ze względu na detale, a po prostu ta osoba się wybiła na tym, że umiała to wszystko szybko ogarnąć i tak naprawdę to wyszło dobrze jej. Ale dobrze, zacznijmy właśnie może od pierwszej rzeczy, którą bym tutaj zmieniła, to bym zmieniła kolor tych płotów. Jakby wszystko drewniane ja pewnie tutaj wywalę, jakby to nie jest nic oczywistego. Ale mega mi się podoba zastosowanie z tymi płotami tutaj innymi, bo wiecie czy nie wiecie, wtedy nie było jeszcze półścianek, więc tutaj trzeba było płotów używać, żeby takie coś powstało. Ja jakby tutaj dorobię ten sam płot, tylko że zrobię go po prostu biały. Trochę mi się nie podoba to otoczenie, jakby w ogóle ta część mi się troszkę nie podoba, więc jakbyśmy ją troszkę tutaj pokiereszowali, pousuwali i zrobili coś innego. Ta część tutaj, która jest, bardzo mi się podoba, bo tu jest taka dzika przestrzeń, można by powiedzieć, więc ja tego ruszać nie będę w ogóle, ale tutaj właśnie bym sobie coś z tej strony zmieniła. Wiecie co, zrobiłabym to samo, co jest po tej stronie, tylko w to miejsce bym powsadzała po prostu może drzewa. Jakby to nie będzie jakieś takie ambitne zlecenie tutaj, żeby wyremontować ten domek, tylko po prostu ja chcę zrobić tak, żeby mi się podobało i tyle.
Mam nadzieję, że Wam też się podobać będzie. Nie no, powiem Wam, że ja po prostu uwielbiam te cyprysy, jakby ja je w każdym domku teraz będę wsadzać i to nie ma znaczenia w którym, jakiego rodzaju, jakiego stylu, ja je po prostu uwielbiam i to są chyba moje ulubione drzewa, nie wiem jak to powiedzieć. Ja bym właśnie tutaj tą przestrzeń tak zagospodarowała tymi drzewami. Może jeszcze nawet gdzieś tutaj bym dodała z jedno. No i co, wiecie co, może tutaj też sobie to ozdobimy jakimiś takimi kamyczkami tą ścieżkę, żeby nie było jednak tak pusto, bo trochę jednak jak usunęłam to miejsce na ogrodnictwo, no to trochę się zrobiło tutaj pustego miejsca. No ewentualnie byśmy to zakręcili i byśmy faktycznie zostawili to miejsce, tylko zrobimy sobie jakoś tak inaczej je i sobie powsadzamy tutaj też jakieś doniczki właśnie, które tam były, żeby to, wiecie, no nie psuć tego całego uroku tego domku, co tam było. Jakbyśmy sobie takie coś zrobili, takie coś ciekawszego, taki dziwny kształt, też by było spoko, bo tutaj na przykład dziwny kształt basenu jest, więc wydaje mi się, że to też można tutaj użyć dziwnego kształtu. Dobra, tutaj ogólnie to bym w te kamyczki powsadzała jeszcze parę roślinek, wiecie, żeby taką dzikość trochę stworzyć. A no i oczywiście tutaj z kamyczkami też w tą stronę polecimy, tutaj wokół tej ścieżki, która jest, ja jej nie usuwałam. No i właśnie tutaj parę donic umieszczę, żeby było gdzie tutaj sadzić jakieś różne tutaj roślinki. No i to by się prezentowało w taki sposób. Dobra, zmieńmy sobie w ogóle tutaj fundamenty. One mnie po prostu trochę mnie wkują w oczy, jakby nie patrzeć. Może zmienimy sobie na taki z jasnym drewnem to wykończenie. Tutaj oczywiście tak samo z tej strony. Tutaj w ogóle jest jakaś taka fontanna. Ona mi się w ogóle nie podoba, jakby, nie wiem, to miejsce mi się tutaj nie podoba, więc ja jej bym tutaj usunęła w ogóle. Jakbyśmy po prostu w tym miejscu dali jakiś taki żywopłot i zrobili po prostu przejście, że z tej strony można wejść właśnie do tego ogródka też. No i koniecznie muszę tej furtki użyć, jakby muszę. No i co? Tutaj w tej części dałabym ten kosz, przestawiłam w ogóle z tam innego miejsca i tutaj byśmy dodali na przykład takie żółte roślinki i do tego zrobimy sobie też ścieżkę jakąś fajną. Może tym razem użyjemy żwirku i on właśnie będzie tutaj szedł w tą stronę do tych schodków i to by wyglądało naprawdę spoko, jakby bez tej fontanny jest zdecydowanie lepiej moim zdaniem. Te krzaki bym w ogóle tutaj powywalała. Na przykład jakbyśmy na te żółte zamienili tutaj. No wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej to wygląda. Tak samo może tutaj z tej strony byśmy powpychali je. Te kwiatki są spoko naprawdę, bo one są na 3 kratki i od razu wiedzą, nie musicie się tutaj bawić. O Boże, muszę tyle kwiatków tutaj dodać, a tutaj macie cyk na 3 kratki i się nie przejmujecie niczym. No i dobra, mamy roślinki w sumie za sobą tak naprawdę. Jeszcze ja tutaj właśnie pozmieniam na te białe płoty wszystko. No i powiedzcie mi, czy z tymi białymi płotami to nie wygląda zdecydowanie lepiej? Nawet jak ja tutaj zbytnio dużo rzeczy nie zmieniłam, to i tak to moim zdaniem wygląda lepiej, jeżeli się biały doda. Dobra, no i teraz w sumie możemy się zająć oknami, drzwiami i w ogóle znaczy nie fundamentami, tylko ścianami. Jakby ja te okna, wydaje mi się, że mogę to zostawić. Ja nie będę tutaj zmieniać jakoś drastycznie tego domku, ja po prostu pozmieniam kolory. Jakby też nie mam zamiaru tutaj zmieniać ułożenia pokoi, ani nic takiego, <laughs> nic w tym stylu, ani po prostu ścian, które są tutaj wybudowane. Ja po prostu sobie pozmieniam to, co już jest. I oczywiście to wszystko bym zmieniła na jasne kolory, no bo jasne kolory zawsze wyglądają dobrze, a brązowe, no nie zawsze. Dobra, wiecie co, mówiłam, że nie będę okien usuwać, ale to jest zdecydowanie za dużo okien. Jakby w tej łazience, tutaj może sobie chociaż z jednej strony to usuńmy. Dobra, okna zmieniłam na białe, jakby już jest wszystko w porządku. I teraz pokolorujmy sobie Nasz domek na jakiś fajniejszy kolor po prostu. Nie wiem, czy to zostawiać w takim stylu takiej cegiełki, jakby nie. Ja bym poszła w coś innego kompletnie tutaj. Chyba że użylibyśmy tej cegiełki, ona jest totalnym sztosem, więc dobra, robimy to. Oczywiście biały kolor, no bo jakby to białego koloru nie lubi, no. Będzie wyglądało pięknie ten domek. Patrzcie na to. Od razu lepiej, od razu lepiej. Ale górę, wiecie co, też bym zmieniła. Też bym zmieniła kolor. Może abyśmy sobie może jakiś kolorek dali, na przykład taki niebieski. Jak to by wyglądało? No wygląda dosyć ciekawie, powiem Wam. Tak bym powiedziała oryginalnie. Tutaj coś się w ogóle z dachem stało, ja nie wiem, to tu jakieś takie czarne te się zrobiły. Aha, dobra, czyli co, w sumie nic nie zrobiłam, tylko podniosłam i obniżyłam i znowu jest spoko. Nie rozumiem, Simsy, what the fuck. Dobra, pousuwałabym w ogóle, widzicie, nie wiem, czy widzicie to, ale tutaj jest bardzo dużo takich światełek, trochę bezsensownych moim <laughs> zdaniem, jakby nie wiem, po co one są trochę, znaczy wiadomo, po co są, żeby oświetlać, ale to brzydko wygląda tutaj po prostu. Wiecie co, dachu chyba nie będę się czepiać, oprócz tego, że zmienię obrzeża tych dachów na może biały i oczywiście szerszy. I tak samo tutaj te białe końce tutaj tych dachów. Zmieniłabym też obrzeże, jakby też bym je zrobiła po prostu białe. No może będzie ten dom monotonny, ale wiecie, biały zawsze dobrze wygląda. Jakby nie wiem, co białego mogłoby być, żeby źle wyglądało. No moim zdaniem zdecydowanie lepiej wygląda. I wiecie co, te schody to też byśmy może zmienili na jakiś inny kolor. Może dajmy sobie te schody jakieś takie właśnie niebieskie. O, albo w takim jasnym drewnianym kolorze. One naprawdę są też spoko, bo pasują do fundamentów i właśnie każde schody sobie takie zrobimy. Z tej strony, z tej, no i oczywiście tam z tyłu również. Zastanawiam się nad tymi kolumnami, bo one nie są jakieś takie strasznie brzydkie. Czy biały dać, czy biały byłby lepszy? To jest pytanie. Może zmienimy na taki bardziej beżowy? To będzie pasowało do tych naszych, do tego płotu, co jest na górze. Tutaj widzicie tych kawałków płotów innych. To będzie pasowało tak po prostu kolorystycznie, więc tak właśnie chyba zrobimy to. Aha, w ogóle, bo ja tutaj zapomniałam, jeszcze tutaj są różne meble na tych tarasach, więc je też zaraz ogarniemy, ale na razie skupmy się na podłodze może na tym tarasie. No co, no ja musiałam zmienić na drewnianą podłogę jaśniejszą. Dachów nie zmieniam, dachy są spoko. Dobra, przejdźmy może teraz do tarasów. Jakby jak te tarasy tutaj nam się prezentują, wyglądają. Okej, nie wiem co to jest. Jakby tu, aha, tu jest fontanna miała być, ale ona mi się nie podoba. Ona mi się niestety nie podoba, więc ja bym ją usunęła. Tutaj w ogóle wszystkie rzeczy, które tutaj są. I dobra, ten stół też jest średni, szczerze mówiąc, na grilla. Dobra, to byśmy sobie może zostawili. Tego neona i właśnie tą tabliczkę. Tutaj, nie wiem, o, menu grillowe dzisiejsze będzie. Ten dywan też jest spoko. Te łyżki też możemy sobie zostawić. Dobra, do tego grilla możliwe, że fajnie by było dołożyć jakieś po prostu szafki. Niech one będą na przykład te białe. Jakby ja wiem, że tych szafek nie było na pewno na samym początku białych, bo te słocze się zmieniły. Teraz będą wyglądały zdecydowanie lepiej niż po prostu taki samotny grill stojący, więc sobie oczywiście to damy. No i co, jak tutaj był w sumie stół, no to ten stół byśmy zostawili, tylko jakiś inny po prostu dali. Na przykład niech będzie nawet w takim białym kolorze zwykłym i do tego jakieś kolorowe krzesła byśmy dali, albo po prostu czarne. Może w tym miejscu byśmy jakieś siedziska też dali, po prostu zwyczajne białe razem ze stoliczkiem. No i dobra, no tak by się prezentowało to miejsce na grilla tak naprawdę. Tutaj mam jakieś ławeczki, no nie, chyba to bym pousuwała, jakieś inne wstawiła. Jak już miałabym wybierać, no to te są lepsze, dlatego może tutaj wstawimy sobie właśnie tę jedną ławeczkę w tym miejscu.
I do tego też dołożymy jakiś stolik, taki najzwyklejszy niech będzie ten i do tego też jakiegoś kwiatka może. Dobra, basen jak basen, jakby tutaj nie ma co zmieniać. Tutaj zamiast tego stołu, bo tutaj jest stół z parasolem, to byśmy dali jakieś leżaczki. Tych leżaczków też na 100% nie było na początku w ogóle samej gry. One doszły dopiero w czasie. Ale teraz, skoro je mamy, no to trzeba by było ich użyć, co nie? Dobra, pousuwałam te światełka, ale te światełka, no i musimy jednak pododawać, żeby tutaj coś było widać w ogóle. To może zamienimy na takie bardziej subtelne, takie o. Tutaj to zostawimy, ten stolik z krzesłami, tylko ja sobie zmieniłam kolor po prostu, to też sobie zostawimy. Tutaj przy tych szachach ja bym po prostu krzesła wymieniła i tyle. No i dobra, tak się prezentują te tarasy, jakby tutaj za dużo się nie zadziało, zostało praktycznie to samo. Może przejdźmy teraz na ten taras górny. Tutaj jest sztaluga, tę sztalugę jak najbardziej można zostawić. Niech sobie ona stoi, dużo kwiatków. Dobra, tak zostawimy, jakby tutaj nie ma znaczenia to. No i chyba czas przejść do środka. Tak ogólnie podsumowanie, jak to wygląda teraz. To tak wygląda właśnie ten domek. Ale teraz przejdźmy do środka, bo w środku też jest tutaj troszkę średnio jest. Ale bardzo mi się na przykład podoba to z garderobą. Tutaj są po prostu szyby i tutaj jest garderoba w tym, ale wiecie co, nie, tu jest to tak kolorowo tutaj jest, że ja bym to wszystko zmieniła. Ja bym tutaj w ogóle tą samą podłogę dała, która była na tych tarasach. W całym w sumie domu może to zrobimy. Widzę, że tutaj w każdym pomieszczeniu jest jakaś inna podłoga, ja tak tego nie lubię. No chyba, że to jest łazienka albo kuchnia, no to jeszcze rozumiem, ale tak, normalnie? Nie, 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 chyba nie. Tutaj w ogóle są takie kolorowe schody. Nie, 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 absolutnie. Tutaj chyba trzeba będzie troszkę bardziej popracować, bo mi się to w ogóle nie podoba, co tu się dzieje. Bym tu zamieniła po prostu na białe schody, to by wyglądało wtedy w taki sposób, tylko że właśnie ja bym te schody zrobiła takie zabudowane. Dobra, wiecie co, ja to po prostu wszystko pousuwam, bo mi się to w ogóle nie podoba jakby. To nie ma co zostawiać, najwyżej później i tak użyjemy tych samych mebli, no ale wiecie, ja tak będę miała pustą przestrzeń, to będę miała większe wyobrażenie, co tu może w danym miejscu stać, po prostu tak lepiej. Nie wiem, dajcie znać, czy wam się podobało to, co było przed tym, ale... Dobra, można powiedzieć, że mamy tutaj wszystko wyczyszczone. Jakby mówiłam, że mi się ta garderoba podoba, ale ja zamiast tego to może byśmy zrobili po prostu otwartą tą garderobę, żeby tak nie zamykać jej. Wiecie co? Może w środku trochę sobie pozmieniamy układ pomieszczeń, jakbyśmy po prostu tutaj poprowadzili ścianę, jakby to byśmy zamknęli po prostu tą przestrzeń wejściową. No i tutaj musimy zmieścić salon, kuchnię i jadalnię do tego jednego pomieszczenia. Także ja to sobie na razie wszystko na biało pomaluję po prostu i sobie będziemy coś tam kombinować. Dobra, trochę światełek i dobra, lecimy. Tak czy siak trzeba drzwi też tutaj powymieniać. Może niech one będą w takim jasnym drewnie, te i te. Nie wiem, jak w tej łazience zrobimy, ale te drzwi bym przesunęła w ogóle na środek tej łazienki, bo to zawsze więcej miejsca później w łazience się robi. Może zrobimy sobie w tych samych miejscach sobie ogólnie zróbmy to, co było. W ogóle jakie tu są ściany? Aha, one są te średnie. Myślałam, że to są najwyższe, nie wiem czemu. Tutaj bym w ogóle blaty poprowadziła do samego końca, można by powiedzieć tutaj. Ta kuchnia będzie duża. Oj, ta kuchnia będzie duża, na serio. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Robić taką wielką kuchnię. Jeszcze mam tu pewien pomysł, ale nie wiem, czy on nie wypali. Podwyższenia po prostu tego pomieszczenia. Albo obniżenia tej części po prostu. I tutaj właśnie byśmy zrobili przejście w tym miejscu. Tutaj by był ogólnie salon. Tylko ten salon trochę mały by wtedy był, czy mi się wydaje. Albo tą platformę byśmy przesunęli w taki sposób. I tutaj w ogóle byśmy może walnęli jakąś taką ścianę po środku. Kurczę, to jest strasznie nieustawne. Nieustawne jest to pomieszczenie. Tutaj byśmy walnęli taką ścianę na środku i tutaj by po prostu wisiał telewizor na tej ścianie, a tutaj i tak by było przejście. No tak chyba zrobimy, bo ja tutaj jakoś nie chcę na te schody dawać tego telewizora, jakoś tak mi się nie podoba to. Wiecie co? Wiecie co? To tutaj sobie zakończymy kuchnię w tym miejscu, tak jak powiedziałam, bo ta kuchnia jest dla mnie za duża po prostu, więc zrobimy sobie to w taki sposób. Czyli tutaj zrobimy tak, to w ogóle zasłonię te okna, one będą fajnie wyglądać z zewnątrz, ale tutaj nie muszą. I to będzie właśnie tak, tutaj będą wisieć te szafki, tutaj byśmy zrobili sobie kuchenkę, a przy tam, gdzie są okna, to byśmy dali zlew. Dobra, to wygląda na razie spoko. Do tego na te okna właśnie byśmy zawiesili tutaj dwie białe zasłony. Okej, i tutaj byśmy sobie dali stół. To będzie naprawdę spoko pomysł. I tutaj właśnie tak na środeczku mniej więcej będzie. To akurat będzie taki duży stół. Tak, i tutaj salon. Dobra, jest, chyba zrobiliśmy. Stół bym wzięła szklany po prostu i do tego jakieś fajne krzesła. O, tych krzeseł też na pewno nie było, one musiały dojść niedawno. No i teraz najgorsze na świecie wybrać dywan z podstawki. Najbardziej, który mi się podoba, to jest ten. Dobra, lecimy może z tą ściankę. Na tą ściankę damy sobie tą cegiełkę, którą daliśmy na tamtą część domu, znaczy na elewację w sumie domu i do tego do kuchni tą samą właśnie cegiełkę. Tutaj byśmy zrobili może jakąś galerię zdjęć. O, albo byśmy po prostu dali tutaj jakiś taki stolik i jakieś dekoracje na ten stolik, to też by było spoko. Dobra, powiedzmy, że jest okej. Tutaj w ogóle z debuga dałam obrazy. Tutaj może w tej części jakbyśmy lustro powiesili? To też by było spoko rozwiązanie. To by tak przestrzeń trochę powiększało. O, i tutaj nad to lustro jakieś takie światełka, jakieś kinkieciki po prostu, to też by wyglądało naprawdę fajnie. No i dobra, lecimy. Może jakiś bukiecik oczywiście na stół w tym miejscu i jakieś też tutaj dekoracje w ogóle do kuchni by się przydały, bo ta kuchnia jest dosyć długa, a nic w niej nie ma praktycznie. Dobra, dałam tutaj kawiarkę, no i oczywiście parę różnych dekoracji. Tutaj jeszcze może garnki powiesimy nad tą kuchenką, też to <laughs> wyglądałoby spoko. I dobra, mamy tą część ogólnie zakończoną, kuchnio-jadalnianą, a teraz przejdźmy w ogóle do tej części, czyli gdzie będzie właśnie telewizor wisiał i będzie takie miejsce, można powiedzieć, do relaksu przed telewizorem. Tutaj zrobimy sobie takie podwieszane szafki pod telewizor, takie większe. Do tego tutaj też zawiesimy telewizor i lecimy teraz z kanapami. Jakby no, którą ja mogę wybrać kanapę? No ja zawsze tą wybieram. O i to sobie właśnie w taki sposób byśmy postawili i do tego dalibyśmy stolik. Może być zwyczajny biały i na to sobie postawimy lampeczkę. No do tego dywanu nie może zabraknąć oczywiście w tym miejscu. Może zrobimy sobie z takich puzli. Ja go rzadko używam, bo on jakby mi do niczego nie pasuje, ale tutaj i tak ma taki po prostu wzorek i fajnie wygląda na podłodze, więc możemy sobie w tym odcinku wyjątkowo użyć go. Do tego biały stolik kawowy i lecimy z dekoracjami na tą szafkę. <laughs> Jakbyśmy taki statek tutaj dali. Trochę nie będzie tutaj kolorystycznie pasował, chociaż nie no, kolorystycznie będzie, tylko tak bardziej stylowo nie będzie pasował, ale powiedzmy, że to jest jakaś pamiątka rodzinna i ona tu musi stać. Dobra, tutaj na górę może też sobie walniemy te kinkiety, które dałam po przeciwnej stronie nad tymi lustrami.
Dobra, na tą część oczywiście, <laughs> które zasłony, jak z podstawki budujemy, to tylko te zasłony. Tutaj, żeby tak pusto nie było, to jeszcze wsadziłam fotel razem z lampką. Tutaj w tym miejscu plakat powieszę, żeby też ta pusta ściana nie była. No i dobra, no i to by się prezentował w takim razie salon z kuchnią, właśnie w taki sposób. Teraz może przejdźmy do łazienki. Oj, w tej łazience, no trzeba by tutaj chyba też wszystko zmienić niestety. Czy stety, niestety, mi się tam podoba, nie wiem jak wam. Może faktycznie zrobilibyśmy tutaj drewnianą podłogę i do tej drewnianej podłogi użylibyśmy tych kafeleczek. Nie wiem, jak na górze wygląda sytuacja z łazienką. Ona jest trochę większa, okej. Czyli tutaj można by w sumie prysznic wstawić, a tam na górze sobie zrobimy wannę, więc tutaj będzie właśnie prysznic w tym miejscu. Tutaj z białych blatów zrobimy sobie pod umywalkę blaty. Do tego oczywiście duże lustra. Nie wiem czemu, ale mi się podoba używanie tego teraz, tego światła. Do tego może dołożymy sobie czarną toaletę. Wszystko białe to trzeba czymś przełamać, więc niech będzie ta toaleta. I tutaj może czarne ręczniczki w tym miejscu sobie też zawiesimy. Znaczy w sumie nie zawiesimy, tylko damy. Tutaj zrobimy miejsce na kosz na śmieci i do tego zawiesimy też parę ręczników. No i co? Jedyne co nam pozostało to dodać jakiś ręczniczek, czyli jakiś tutaj biały w tym miejscu. No i spoko, spoko łazienka, czarno-biała, drewniano, drewniano-czarno-biała, no i tyle. I przechodzimy może, <laughs> zacznijmy od początku. No to nie jest zaczęcie od początku, wiem, ale musimy jednak tutaj zrobić coś z przodu tego domku, a raczej na wejściu. Nie wiem, zawiesiłam na wszystkich oknach te zasłony, nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że nawet spoko to wygląda. Do tego dołożyłabym tutaj jakąś białą wycieraczkę, ona się szybko pobrudzi, ale no dobra. W ogóle to mi się podoba, że tutaj są takie półeczki jeszcze doczepione do tego. Może nie zmieniajmy ich w sumie, bo one takie drewniane, nawet fajne, tylko zmienimy sobie na przykład kolor tego na buty. Jeszcze dołożymy jedną półkę, jeden wieszak w tym miejscu. To wygląda naprawdę spoko. No, spoko, mi się podoba. Nie wiem jak wam, dajcie znać w komentarzu. Dobra, gra podstawowa sobie oczywiście zaznaczam i tutaj dalibyśmy w sumie jakiś po prostu fotel do zakładania butów, wiecie, i te sprawy. Może z jakimś stoliczkiem nawet tutaj. Brakuje nam jeszcze tutaj jakiegoś lustra, więc może... Dobra, damy sobie takie może wysokie w tym miejscu właśnie za fotelem. Do samego sufitu sobie zrobimy to lustro. No i dobra, no to chyba na wejściu tyle. Też wygląda naprawdę fajnie, schludnie i w ogóle te sprawy. A ja bym Was chciała zaprosić do subowania tego kanału, ponieważ 70% osób, które mnie ogląda, dalej nie subuje mnie. A ja robię fajny content, więc oczywiście zapraszam do subowania, bo to będzie miłe dla mnie i lecimy dalej z budowaniem. Dobra, tutaj na parterze nam jeszcze została nam siłownia i został nam gabinet, także może najpierw przejdźmy do tego gabinetu. O, w ogóle ja zapomniałam, nie wiem, czy Wy pamiętacie, czy wy w ogóle jeszcze tego używacie, ale z podstawki, jakby z gry podstawowej w Simsach, można szukać takich pierwiastków i klejnotów i w ogóle, i tutaj właśnie ta tablica. Ja w ogóle rzadko jej używam, nie? Ale jak się nie miało co robić, to się na podstawce, no, używało tego. Tutaj jest milion obrazów tych samych, trochę nie podoba mi się to. Dobra, może te zasłony sobie zostawimy. Ten dywanik też bym sobie usunęła, ten regał również, może to też. Dobra, zaraz tutaj wszystko pousuwam. Te regały sobie zostawimy, jak najbardziej, niech one tutaj będą, nawet sobie jeszcze jeden bym dołożyła. Ten fotel też może niech zostanie. Dobra, to w tym miejscu może sobie jednak biurko postawimy tutaj. Tylko nie wiem, czy ja chciałabym konkretnie to. Bo szczerze mówiąc, ja je rzadko używam, bo je Nie lubię go po prostu. Ja wolę użyć sobie takiego standardowego, normalnego właśnie tego, bo moim zdaniem wygląda zdecydowanie lepiej. Dobra, do tego jakiś czarny fotel byśmy dołożyli. Może te sobie zostawimy, te dekoracje, niech one już tutaj faktycznie zostaną i będą z nami do samego końca. Ale do tego bym koniecznie jakąś lampeczkę chciała dołożyć, no i może jakieś książki. Dobra, zamiast książek to jednak roślinki będą. <laughs> Tą tablicę bym sobie też zostawiła, bo ona jest taka nostalgiczna dla mnie. Ach, niech ona tutaj zostanie. Dobra, usunęłam dywanik, ale tu by się przydał jednak jakiś inny, więc może użyjemy sobie tego, tylko ja go powiększę i wyglądałoby to naprawdę spoko. Dobra, przechodzimy do ostatniej części na parterze, to będzie siłownia. Zostawimy sobie jako to siłownię, no bo nie będziemy tutaj jakiegoś innego w ogóle pomieszczenia robić, tylko może byśmy tutaj coś innego zrobili, jakieś w innych kolorach zdecydowanie, czyli dałabym tą białą cegiełkę po prostu, a tą wykładzinę, bo ta wykładzina to jest taka wykładzina, okej. Jakbyśmy zrobili ją czarną, no to to zdecydowanie lepiej wygląda. Dobra, może jeszcze kolory przedmiotów byśmy zmienili. Niech będzie taki niebieski. Może te dywany też pousuwam, bo jakieś takie dziwne mi się wydają. Ten do boksowania byśmy dali może tutaj na sam środeczek. No i to będzie wyglądało tak, tylko ja bym te lampy jeszcze usunęła i do tych lamp dołożyła po prostu inne lampy. No i dobra, zostawiamy tą siłownię. Jakby tutaj nie ma co się rozwodzić, siłownia to siłownia, ona musi być po prostu. I dobra, lecimy na górę. Tutaj na razie nam się tak zrobiło sterylnie biało-czarno, także mam nadzieję, że Wam się podoba, ale lecimy teraz na górę, gdzie jest kolorowo. Dobra, zauważyłam, że tutaj jest wiele kanap na górze, plus fortepian. Wiecie co, mam ochotę, ja rzadko to robię, ale mam ochotę tutaj wstawić barek po prostu. Nie wiem, czy to będzie spoko, ale ja tutaj na razie pousuwam te kanapy i zobaczymy sobie, co nam tutaj najlepiej właśnie wyjdzie. Dobra, ja poproszę na razie biały kolor, a później sobie pomyślimy, co tutaj będziemy robić takiego lepszego. Dobra, ten fortepian ja bym przestawiła w ogóle w to miejsce bardziej, bo tutaj też się zmieści i też będzie spoko wyglądał. Te barierki bym sobie zmieniła na jakieś takie normalniejsze, czyli te w sumie, które były na tarasie. I dobra, tutaj w tym miejscu zrobimy sobie miejsce właśnie na bar. Tutaj byśmy dali takie właśnie czarne stołki, a tutaj zrobimy sobie jakąś właśnie ściankę może z tymi produktami butelkowanymi. Do tego może taki dywanik damy pod te stołki. <laughs> No fajnie to wygląda. Okej, jakiś nam tutaj by brakowało też zasłon. Tutaj jeszcze by się przydało jakiś neonik zawiesić. O, jakbyśmy tutaj właśnie zawiesili takiego fajnego. Tutaj o, driniaczek akurat idealny. Dobra, żeby coś tutaj jeszcze urozmaicić, jakąś przestrzeń, to może damy te plakaty, ale nie wiem w którym miejscu zbytnio. No i dobra, tutaj damy tą kanapę. Do tego dołożymy jakiś tutaj stolik też, żeby był. Właśnie, jakieś głośniki by się przydały tutaj, albo po prostu radio. Chyba że ktoś będzie na fortepianie grał przy drinkach, no ale nie sądzę. Dobra, tutaj sobie wstawimy to, niech będzie tutaj w tym miejscu. Dobra, tutaj może jakieś takie obrazki sobie <laughs> powieśmy, nie wiem, czy one są spoko. Powiedzmy, że są spoko. Z latającą świnią. Kto nie lubi latających świń? Dobra, żeby może tak trochę jeszcze urozmaicić przestrzeń, to nad tym barem zawiesimy jakieś takie, o, lampki. No powinno być spoko. Dobra, to mamy w sumie to pomieszczenie skończone. Dobra, i zostały nam 4 pomieszczenia tak naprawdę na górze. Mamy tutaj pokój dla dziecka, dwie sypialnie z podwójnymi łóżkami, no i mamy też łazienkę, także może zajmijmy się najpierw pokojami dla dziecka. Zobaczmy, jak ten pokój wygląda. Ten pokój nie jest jakiś taki tragiczny, powiem wam.
To jest chyba najlepszy <laughs> pokój, który tutaj był. No dobra, no parę rzeczy tutaj oczywiście pozmieniam, no bo ja nie byłabym sobą, gdybym tutaj czegoś nie pozmieniała. Wiecie, co bym zmieniła? Trochę bym zmieniła to, żebyśmy może tutaj dwa łóżka, znaczy dwa biurka wstawili po prostu. Tutaj może parę tych obrazów jeszcze bym pousuwała, przynajmniej w tym miejscu. No i w tym też w sumie. Bez lampeczek. Dobra, niech te plakaty tutaj zostaną, tylko trochę jeszcze poprzesuwam. No i co, może byśmy tutaj jakiś kolor nadali w ogóle, bo tutaj są takie cegiełki, tu jest kolor, ale no ja bym tutaj poleciała w bardziej taki normalny kolor, wiecie, że bez cegły. No ten mi się w sumie podoba kolor, no tak, taki niebieski, no to ten będzie też pasował, wszystko tutaj będzie pasować w takim razie. Dobra, no ten pokój chyba był najlepszym pokojem jak do tej pory, który tutaj istniał i tutaj akurat za dużo rzeczy nie zmieniłam, więc tak się właśnie prezentuje ten pokój. Aha, jeszcze zapomniałam tutaj zasłon zmienić na jakiś inny kolor. No i dobra, no to przenosimy się do kolejnej sypialni, która jest tutaj. No ona już jest trochę średnia, ale na pewno ta zasłona <laughs> wylatuje, bo ona jest okropna. Bardzo jej nie lubię. No jest spoko, jest jakby spoko pomysł zrobienia tego pokoju, ale tutaj może byśmy po prostu zrobili taką większą garderobę zamiast takiego miejsca do siedzenia. Dobra, na razie na biało pomaluję ten pokój jak zwykle. Dobra, tą komodę też bym wywaliła ogólnie, bo tutaj sobie właśnie zrobimy takie większe miejsce na szafy. No i wiecie, jakie szafy użyję. O tak, o tak, musi ona być, musi. Wiecie co, a jakbyśmy tutaj jeszcze ściankę dodali, no miałam nie dodawać, ale w sumie na dole też dodałam, ale ja nie zamykam tego pomieszczenia. O, to tutaj sobie właśnie damy takie 4 szafy, do tego sobie powiesimy duże, ale to duże lustro. No dobra, może nie duże, ale wysokie. Tutaj jeszcze przydałoby się dać jakiś dywanik. A że już tutaj ten, jakby zostawię kolor tej pościeli w tym kolorze, więc sobie damy ten dywanik w tym samym kolorze. I dobra, lecimy teraz z zasłonami. Zasłony będą oczywiście standardowe, jakich ja używam. Dobra, jakby te kinkieciki, nie kinkieciki, tylko karnisze już zawieszone. Tą gitarę byśmy może w tym miejscu przestawili. I co, no tutaj jeszcze trochę tak pustka się stała w tym miejscu, więc można by jakieś obrazy powiesić. A niech będzie ten plakat tutaj taki żółty. Ten dywan chyba bym zostawiła, on nie jest jakiś taki szkodliwy. A co, może jeszcze jakiś regał na książki byśmy dali? Może w tym miejscu tak po prostu przy wejściu w tą stronę, w tą część, albo ten większy. Trochę tak jakby okno zasłania, ale wiecie, zawsze to coś postawione tutaj. No i na tym regale to sobie jeszcze jakieś dodatkowe książki poustawiam. Chociaż ja na moim regale też nie mam zbytnio wiele, wiele książek, tam są Simsy tylko i wyłącznie. Dobra, jeszcze jakiegoś kwiatka tutaj postawiłam. No i dobra, to będzie tyle w tym pomieszczeniu. Nie, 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 nie mogę przeżyć tych po prostu lampek. Jednak trzeba je wymienić. <laughs> Damy sobie po prostu te czarne. No i dobra, teraz już na pewno koniec w tym pomieszczeniu. Mamy takie coś zrobione z garderobą. I przenosimy się teraz do łazienki. Jakby łazienki nie są fajne w tym domu, nie były fajne w tym domu i oczywiście wymagają trochę zmiany. Ja sobie dam tą samą cegiełkę, która była w tamtym pomieszczeniu. Dobra, pousuwajmy tutaj. Nie, no wszystko usuńmy, wszystko usuńmy. To mi się tutaj nic nie podoba. To jest w ogóle miejsce do składania ubrań. Spoko pomysł, ale nie zostawię go. <laughs> To jest toaleta w ogóle w osobnym jakby pomieszczeniu, w sensie tutaj jest, wiecie, jakoś tak inaczej to jakby ścianką oddzielone jest po prostu, tak Marta, wysłów się. No i co? Jakbym w sumie, ja nie lubię robić toalety na przykład osobno, więc ja bym wolała na przykład prysznic tutaj wstawić po prostu. Dobra, niech ten szlafroczek tutaj zostanie, jak najbardziej on tutaj będzie się sprawdzał. Te ręczniczki, w sensie te bardziej dywaniki, Ja bym też je tutaj zostawiła. Tutaj to ja bym w sumie widziała jakąś taką wannę. Czemu by nie? Miała być na górze wanna, więc jest na górze wanna. W tym miejscu zrobimy sobie właśnie szafki pod umywalkę. Dobra, toaletę sobie w tym miejscu damy razem z papierem. Tutaj w tym miejscu też sobie damy jakieś ręczniczki. Niech może będą tym razem niebieskie. Nie wiem, dajcie znać w ogóle, jak Wam się podoba ten domek po mojej renowacji. Zaraz oczywiście będzie podsumowanie całe. Dobra, jakiś dozownik na mydło i szczoteczki do zębów też zostały tutaj umieszczone. No i co? Tutaj może byśmy zrobili coś ciekawszego. <laughs> Faktycznie może zrobilibyśmy dodatkowe szafki, tak jakby, o, w taki sposób. I tutaj bym sobie porozkładała jakieś takie dekoracje, wiecie, łazienkowe po prostu. Dobra, to naprawdę wygląda spoko ta część. Trochę się zainspirowałam to tym, co było przed chwilą, ale zrobiłam, mam wrażenie, troszkę lepiej. No i co tutaj jeszcze brakuje? Ręcznika może nad tą częścią. A może tutaj też zrobimy taki kącik na ręczniki pod tymi szafkami? Czemu by nie? O, nawet spoko to wygląda. Dobra, no i to w sumie mamy zakończoną tą część, tą łazienkę można by powiedzieć. Także przenosimy się do ostatniego pomieszczenia w tym domu, w którym jest w sumie taka mała sypialnia. Jakbyśmy tutaj zrobili sypialnię dla niemowlaka, no jakby niemowlaków nie było od samego początku, ale to nie znaczy, że nie może mieć tutaj pokoju swój niemowlaczek, taki malutki, taki, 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 tyci, tyci malutki. Tutaj może byśmy wstawili właśnie łóżeczko, a tutaj byśmy dali jakąś komodę po prostu. Tutaj chcę koniecznie fotel misia umieścić. Niech on będzie taki, w takich kolorach. Do tego może jakieś kolorowe zasłony byśmy dali. A dobra, niech będą granatowe i sobie w granatowych kolorach zrobimy ten pokój. No jest dosyć ciemny, ale tutaj jeszcze bym dała jakąś tapetę może. Uuu, w takie kółeczka, no fajne to. Dobra, to ta ściana będzie tylko granatowa w takim razie. W ogóle wiecie co, zapomniałam do tego pokoju. Jeszcze się wrócimy do tego pokoju, użyjmy sobie trochę koloru. To znaczy może dajmy sobie po prostu jedną niebieską ścianę, żeby nie było tak biało. No i dobra, przenosimy się z powrotem tutaj. Tutaj też jakiś taki dywanik może granatowy bym dała. Jakieś dekoracje w ogóle na tą komodę by się przydały. Też takie babykowe. Dobra, tutaj jakieś miejsce do zabawy by się przydało też. Także domek dla lalek i tutaj pudełko na zabawki gdzieś jeszcze chcę umieścić. Niech będzie tutaj. A jakieś tutaj jeszcze zabawki porozrzucane na podłodze. No i dobra, no tak by się to prezentowało. Jeszcze potrzebujemy parę dekoracji na ścianę. Także jak najbardziej te moje ukochane obrazeczki do pokoju dla niemowlaka, dinożaru i słonik. A tutaj damy króliczka i biedroneczkę. No i jeszcze jakąś lampeczkę. Hehe, ale się rymuje. Dobra, niech będzie taka lampeczka. Nie wiem, co to jest, są jakieś ryby? A nie, to kotek, ale piękny. Dobra. No i co mamy? Ostatnie pomieszczenie tak naprawdę zakończone w tym domu. To jest najbardziej kolorowe pomieszczenie chyba w tym domu. Ale i tak jest, na górze jest bardziej kolorowo niż na dole na pewno, bo dół to wygląda totalnie czarno, biało, szaro i w ogóle te sprawy. Także właśnie krótkie podsumowanie. Tutaj macie dół tego domku, tutaj macie górę, jak ona wygląda, tutaj macie ten domek z zewnątrz i macie od razu porównanie tutaj wrzucone, jak to właśnie wyglądało przedtem. No i tutaj jeszcze ten domek z tyłu, też jak wyglądał przed i jak wygląda teraz po. Napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się wersja tego domku właśnie, ta moja. Czy wolicie ten sprzed renowacji?